No ale to wiecie.
Gdzie?
To jest też.
Mi, mi by ładnie wszedł we...
Słuchajcie, zawsze coś, no.
Mi by ładnie weszła Ukraina, no ale to kto by się spodziewał, że w dziesiątej minucie będzie czerwona kartka i karny, wiecie. No ale nie, dobra, takie szybkie podsumowanie, już nie męczymy Państwa. To tak, yy, Szczęsny. No trzy, no bo...
Nie do oceny moim zdaniem. Nie do oceny, no. Kompletny brak, nie było żadnego strzału na bramkę, no także...
No to dlatego trzy, tak poprawnie, no.
Nie, ja go nie oceniam, no.
No. Ja trzy, ty?
Yy, kogo?
Szczęsny.
Wiesz co, bo, bo ta skala do sześciu, no tak, no jeśli taką oceną wyjściową będzie trójka, no to trójka, no bo tutaj jakby nie ma z czego mu dać ani do przodu, ani do tyłu, więc trzy.
Bereszyński.
Bereszyńskiemu dałbym czwórkę, dlatego że on się tam podłączał yy, i, i po, po, tam w
Czwórka, tak, tak.
Tak, i
Słuchaj, no to jest ciężki
tą grę z prawej
asystę miał.
mecz do oceniania, no co, co...
strony.
Ale dobra, oceńmy, no cztery, ja też Bereszyński cztery, no błędów nie popełnił,
Dokładnie.
Glik cztery.
grał do przodu, Glik cztery,
Cztery, no solidny, solidny po prostu.
Rybus trzy.
trzy, a nawet nie wiem czy nie dwa, bo tam dopóki był na boisku, to, to, to no słabo wyglądało to jego
Rybus
No nie, nie, nie za dobrze,
skrzydełko.
na pewno tej aktywności z lewej strony nie doświadczyliśmy do momentu, kiedy Rybus był na boisku, ale miał asystę dla Lewandowskiego, więc ja mu daję czwórkę.
no to prawda. Dobra, Krychowiak.
Miał asystę Rybus?
Tak, przy pierwszej bramce.
A faktycznie, tak, no to ta asysta jednak, to ja podwyższam na trzy. Kto?
Krychowiak.
Trzy.
Też trzy.
Trójka też niczym się wielkim nie wyróżnił.
Zieliński dwa.
Dwa, absolutnie bezbarwny mecz.
Nic nie pokazał.
Bezbarwny mecz.
No i chyba man of the match, czyli Jóźwiak.
Nie, nie, menowy mecz to jest Lewandowski, panowie.
Znaczy, no ale chodzi, no, no tak, dobra, no
Dwa gole.
Nie no, absolutnie, Lewandowski.
racja, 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 racja.
Nie, już, już jak bardzo dobra pierwsza połowa.
Ja piątkę bym mu dał.
Nie, bardzo dobra pierwsza połowa. W drugiej mu bardzo przygasł. W drugiej już, już nie pamiętam jego jakiejś tam e, spektakularnej akcji. Taka... No nie, no dobra, pięć, pięć. Jednak pięć. No, mimo że to San Marino, przepraszam, Andora, to piątkę dam.
Nie no, to, że Andora, no piątkę trzeba dać, bo jednak to jest lider, pokazał to w ciężkim też, powiedzmy, znaczy ciężkim, no takim niekomfortowym momencie, gdzie remisowaliśmy.
No ja też dałbym piątkę, przepraszam, nie wiem dlaczego. No i teraz jeszcze Milik.
Milik.
No Milik niestety trzy.
Też będę dał trzy, bo
Trzy, taki trochę tam, no dwa strzały albo trzy, ale nic wielkiego też ee, nie zobaczyliśmy tutaj w
Nie no,
też tak uważam.
jego wykonaniu.
Też trójka.
ja nie, ja daję dwójkę, dlatego że miał dwa strzały głową, żaden, znaczy jednym trafił w obrońcę, no nie był aktywny, nie był zbyt widoczny, nie brał się też do rozgrywania piłki, a myślę, że na tym zależało Souzie, żeby on gdzieś tam trochę też tego wkładu technicznego było z jego strony jakości w ataku, tego nie widzieliśmy, więc dwójka.
Techniką, no. No i piątek.
No piątek był trochę aktywniejszy, bramki nie było, trójka.
Też dałem trzy.
Trójka.
No i Lewy pięć, bo dałbym mu sześć, ale wiem, że on jest Lewandowskim, a nie innym polskim zawodnikiem, tak.
No, udźwignął, udźwignął fakt, że w meczu, w którym wyrównuje yy, rekord legendarnego Kazimierza Deyny, jako kapitan dwa gole, jak drużynie nie szło, strzelił, potem poprawił.
Jako kapitana,
A poza tym, ile nasza drużyna ma do zaoferowania nawet w meczu z Andorą, zobaczyliśmy po zejściu Lewandowskiego.
gdy zeszła podstawowi zawodnicy.
No jest to, jest to krótko mówiąc, pół drużyny.
No a powiedzmy z tych takich yy, wchodzących ocenimy tylko Świderskiego, bo on tak naprawdę się trochę...
No Świderski za gola na pewno piątka, myślę, bo grał niedługo, grał niedługo.
No nie, no czwórkę.
Bo trzeba podkreślić, że on tam też kilka miał takich akcji, gdzie się starał dokładnie, że wyróżnił się na pewno bardziej niż Milik, a grał, a grał, grał dwadzieścia siedem minut.
Nie, nie, był aktywny, był aktywny. No. Znaczy, nie, to znaczy ja na pewno doceniam to, że i Płacheta szarpał, i, i Świderski szarpał i strzelił gola.
Grosicki słabo, ale to...
Grosicki słabo. I kto jeszcze wszedł?
No Piątkowski i Drągo...
Czwarty?
Kozłowski.
Drągowski.
Kozłowski. Kozłowski, nie zapamiętałem człowieka.
No właśnie.
Jakiś tam faul na nim był, tak, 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 tak.
Wywalczył jeden, jeden, jeden na jeden rzut wolny w takiej strefie dość groźnej dla przeciwnika, ale okej, no to jest ten chłopak, który jest tam strasznie młody, tak?
siedemnaście lat.
Także
No i ostatnie pytanie, tylko już Państwa, Państwu żegnamy, czyli Paulo Sousa.
ja czekam z oceną na mecz na Wembley. Ten mecz naprawdę...
No mówię o tym meczu oczywiście. No. Powiem tak, teoretycznie wystawił wszystkie armaty, no ale trochę tak późno strzelało, bym powiedział.
Nie, ale wiecie co, ja, bo to jest tak...
To znaczy rezerwowy strzelił, tak? Ten, którego wstawił. Obrońcy nie stracili jakiegoś głupiego gola, chociaż było <laughs> bardzo ciężko to dzisiaj, żeby stracić, no ale mecz z Węgrami pokazał, że potrafimy tracić w innym zestawieniu głupie gole. Niech będzie czwórka.
No też będą czwórka.
Ja, ja, dokładnie, też czwórka.
No i co? Czekamy? Jeszcze Artur, też czwórka, czyli co? Czekamy na mecz na Wembley, środa dwudziesta czterdzieści pięć, robimy z tego transmisję, także zapraszamy.
Czekamy na, na Wembley, tak jest. Tak jest. Jak Państwo widzą, można zarobić.
A już wcześniej, a już wcześniej nasze typy jutro na trzecią kolejkę, trzecią kolejkę eliminacji Mistrzostw Świata.
Tak jest. W Europie.
Bardzo ciekawe mecze, nie tylko ten na Wembley, kilka naprawdę fajnych spotkań we wtorek i w środę one się odbędą.
Tak jest.
Także zapraszamy i do zobaczenia.
No więc dziękujemy wszystkim. Do zobaczenia. Wygraliśmy trzy zero. Cześć.
Dziękuję.